Dzień dobry Państwu, nazywam się Jarosław Słoma. Podczas dzisiejszego spotkania postaram się Państwu zarekomendować kilka profesjonalnych, nowoczesnych narzędzi, jakie wydawnictwo Nowa Era przygotowało do realizacji przedmiotu Edukacja dla Bezpieczeństwa na poziomie szkół ponadpodstawowych. Zanim jednak do narzędzi, to krótki wgląd w stan prawny, jaki na początku roku szkolnego 2019-2020 jest obowiązujący. Otóż przedmiot Edukacja dla Bezpieczeństwa będzie realizowany w zakresie podstawowym. Siatka godzin przewiduje jedną godzinę w cyklu kształcenia. Mówimy tutaj o klasach pierwszych. Tygodniowy wymiar godzin w klasie jedna z możliwością łączenia do dwóch, szczególnie tam, gdzie mamy do czynienia z realizacją zagadnień praktycznych. Głównie wiąże się to z nauczaniem udzielania pierwszej pomocy. Łącznie przewidzianych zostało około 30 godzin dydaktycznych na realizację przedmiotu. Przedmiot ten, co warto podkreślić, nie jest przedmiotem maturalnym. Cóż znajdujemy, drodzy Państwo, w podstawie programowej? Otóż wybrałem kilka takich istotnych moim zdaniem twierdzeń, które będą w sposób istotny wpływały na całość realizacji przedmiotu w cyklu kształcenia. Przedmiot przygotowuje uczniów teoretycznie i praktycznie do właściwego zachowania oraz odpowiednich reakcji w sytuacjach trudnych i kryzysowych, stanowiących zagrożenie dla zdrowia i życia. Niezwykle ważne jest, ażeby kłaść szczególny nacisk na kształcenie umiejętności praktycznych, powtarzanych możliwie często, szczególnie przy nauczaniu pierwszej pomocy. Umiejętność udzielania pierwszej pomocy, jak również edukacja zdrowotna, z uwagi na największe prawdopodobieństwo wykorzystania ich w praktyce w życiu codziennym, należą do najważniejszych tematów w przedmiocie Edukacja dla Bezpieczeństwa. Tu podkreślić należy, że na te 30 godzin, jakie zarezerwowano dla realizacji cyklu, 50-55% godzin są to godziny związane z pierwszą pomocą i ratownictwem. Zgodnie z intencją ustawodawcy ma się to dokonywać poprzez formy praktyczne, a zatem szczególnej troski i przygotowania bazowego będzie to wymagało ze strony i nauczycieli, dyrektorów szkół, jak i organów prowadzących. Jeśli chodzi o podstawę programową kształcenia ogólnego, to czas zmian rewolucyjnych właściwie mamy w dość odległej przeszłości. Przypomnę, że był taki czas, kiedy przedmiot nazywał się przysposobienie obronne.
I w momencie, kiedy wdrażano nowy ustrój szkolny, kiedy pojawiły się gimnazja, podjęto decyzję o tym, że będzie się przedmiot nazywał Edukacja dla bezpieczeństwa, a jego siatki godzin będą wyglądały w ten sposób, iż będzie to jedna godzina w gimnazjum i jedna w szkole ponadgimnazjalnej. Ta filozofia myślenia została przeniesiona do dnia dzisiejszego. Mamy zatem ten sam przedmiot pod nazwą Edukacja dla bezpieczeństwa z jedną godziną w cyklu w szkole podstawowej i z jedną godziną w szkole ponadpodstawowej. Dość podobnie wygląda podział treści. Otóż poza ratownictwem i pierwszą pomocą zblokowano niektóre zagadnienia hasłowo w bezpieczeństwo państwa, edukację zdrowotną, przygotowanie do działań ratowniczych w sytuacjach nadzwyczajnych zagrożeń. Podstawa programowa kształcenia ogólnego dla przedmiotu określa również warunki realizacji tegoż przedmiotu. A zatem, aby osiągnąć zamierzone cele, aby być skutecznym w realizacji swoich zamierzeń pedagogicznych, powinniśmy dążyć do tego, aby klasy nasze były dzielone na grupy nie bardziej liczne niż 15 osób, szczególnie wówczas, kiedy podejmujemy edukację ratowniczą. I istnieje możliwość, do czego gorąco namawiam, aby łączyć godziny lekcyjne w bloki dwugodzinne. Daje to bardzo duży komfort pracy nauczycielowi, ale stwarza też bardzo dogodne, sprzyjające warunki dla ucznia. Ustawodawca, Szanowni Państwo, przewidział w ramach opisu warunków realizacji przedmiotu takie oto jeszcze uwarunkowania. Jesteśmy inspirowani treścią podstawy do tego, aby odbywać wizyty w instytucjach państwowych, w centrach zarządzania kryzysowego, w straży pożarnej, pogotowiu ratunkowym i innych podmiotach publicznych, które działają na rzecz bezpieczeństwa, obronności, ratownictwa, ochrony zdrowia, aby podejmować się organizacji obozów szkoleniowo-wypoczynkowych, aby realizować wycieczki, zajęcia plenerowe, zwiedzanie wystaw tematycznych, aby inspirować, organizować spotkania, prelekcje, wykłady z pracownikami kluczowych instytucji bezpieczeństwa oraz aby motywować naszych uczniów do udziału w konkursach tematycznych. Tu jest jednak pewne niebezpieczeństwo, na które pragnę zwrócić uwagę, bo o ile zblokujemy sobie godziny dydaktyczne w te dwugodzinne elementy. To już daje nam pewną praktyczną możliwość, aby udać się na taką wizytę, udać się na taką wystawę. No, niemniej jednak zwracam uwagę, aby zachować daleko idący umiar w podejmowaniu tego typu wyzwań, albowiem, jeszcze raz podkreślę, godzin do dyspozycji jest około 30. Blisko połowa z tych godzin poświęcona jest na nauczanie pierwszej pomocy, a zatem jedna, druga, trzecia wycieczka, wizyta poza szkołą, no to jakby nie było 6, 8, czasami 10 godzin bardzo szybko nam ubędzie i staniemy wobec dylematu, jak zdążyć z pozostałymi treściami. Jeśli chodzi o pozostałe warunki bazowe, no to mamy też taki zapis, iż nauczyciel powinien stwarzać warunki sprzyjające swobodnej wymianie myśli i poglądów z zachowaniem niezbędnej dyscypliny i porządku zajęć. Oczywiście są pewne metody bardziej predysponowane do ćwiczeń praktycznych. Tutaj mam na myśli instruktaż, pokaz, same ćwiczenia praktyczne pod nadzorem i kontrolą nauczyciela, ale są też te metody służące dyskusji, czyli debata, analiza przypadku i tutaj ustawodawca wprost mówi do nas, aby z tego chętnie korzystać. Jeśli chodzi o warunki stricte bazowe, to jest taka sugestia, aby nauczyciele pracujący z przedmiotem edukacja dla bezpieczeństwa korzystali z klas, pracowni, które będą niejako dodatkowo wyposażone w tak zwany kantorek, tak to się kiedyś nazywało, czyli wprost czytamy tutaj w zaplecze lub zabezpieczone miejsce umożliwiające przechowywanie pomocy, podstawowych materiałów i innych środków niezbędnych do prowadzenia zajęć oraz ewentualnych prac uczniów. Trudno jest bowiem wyobrazić sobie taką sytuację, że nauczyciel nie dysponuje tymże kantorkiem. W jednym tygodniu ma zajęcia w takiej izbie lekcyjnej, w następnym w innej izbie lekcyjnej i gdzieś po piętrach, między piętrami musi wszystkie swoje pomoce dydaktyczne nosić ze sobą. Potem ta klasa musi być udostępniona innej grupie, a zatem wszystko trzeba zabrać ze sobą i odbywają się tak zwane wędrówki ludów i przenoszenie całego asortymentu środków dydaktycznych. Drodzy Państwo, w tym roku, który nas czeka, będziemy mieli właściwie podwójne stany liczbowe, albowiem nastąpi kumulacja roczników. Część uczniów trafi do nas jako absolwenci wygaszanych gimnazjów, a część uczniów trafi już jako absolwenci szkoły podstawowej. Generalnie zatem możemy przyjąć, że spotkamy się z uczniem nieco młodszym. Jest to uczeń o dość odmiennej charakterystyce.
Ale cóż możemy zatem w ramach tej charakterystyki o takim uczniu powiedzieć? Po pierwsze, jest to uczeń, który już spotkał się z kursem przedmiotu w szkole podstawowej. Dla niego te zagadnienia nie są zupełnie nowe, nie są abstrakcyjne, nie są zaskakujące. Uczeń, który posiada podstawową wiedzę, niezbędne umiejętności w tym zakresie. Korzysta z różnych źródeł informacji. Tutaj należy podkreślić, że 14-15-latek jest już bardzo sprawny w posługiwaniu się nowoczesnymi technologiami komputerowymi, informatycznymi i tak właściwie jego sprawność w tym zakresie jest w zupełności wystarczająca, aby z różnych źródeł informacji samodzielnie, autonomicznie korzystał. Uczeń, który zasiądzie w ławach szkolnych w pierwszej klasie już we wrześniu, jest to osoba, która sporządza własne notatki, pracuje z zeszytem ćwiczeń i z podręcznikiem. Posługuje się sprawnie i adekwatnie językiem przedmiotu. Zna w zasadzie wszystkie metody predysponowane do realizacji tegoż przedmiotu, w tym metody aktywizujące oraz najbardziej przydatne i rekomendowane do zdobywania oraz doskonalenia posiadanych umiejętności. Szczególnie polecam uwadze instruktaż, pokaz i ćwiczenia praktyczne. Uczeń nasz wykazuje również zainteresowania wybranymi zagadnieniami i problemami związanymi z bezpieczeństwem. To jest również ten czas, kiedy rozwijają się w pełni indywidualne zainteresowania uczniowskie, kiedy krzepną własne wyobrażenia o przyszłym rozwoju osobistym i o przyszłej karierze zawodowej. Cóż zatem powinniśmy wspierać? Ucznia, który lubi pracę dynamiczną, syntetyczną, krótkie teksty i zmienność wątków. Uczeń nasz preferuje schematy, zestawienia tabelaryczne, infografiki i obrazy. Na tle ogólnej ciekawości świata rozwija własne zainteresowania, które stara się zgłębić. Zazwyczaj jest on kreatywny, wielowymiarowo inteligentny. Wymaga owszem sporo cierpliwości, przypominania, naprowadzania na trop w poszukiwaniu rozwiązań, ale bardzo sprawnie korzysta z technologii informacyjnych i komputerowych. Jaka jest zatem odpowiedź wydawnictwa Nowa Era na nową rzeczywistość szkolną, na nową podstawę programową? <clears throat> Mamy mówić o narzędziach, ale Zanim przejdziemy do narzędzi bardziej namacalnych, tych, które nam się kojarzą od razu z pracą pedagogiczną, czyli do podręcznika i innych środków dydaktycznych, warto zatrzymać się na moment nad programem nauczania, albowiem ten fundament, jakim jest podstawa programowa kształcenia ogólnego, został wzbogacony przez program. Tutaj każdy autor programu, każdy wydawca w pewien sposób autonomicznie i po swojemu napiętnowuje widzenie rzeczywistości w danym obszarze. Jest mi dane od blisko 20 lat współpracować z wydawnictwem Nowa Era i tworzyć kolejne programy, kolejne podręczniki. One się oczywiście od siebie różnią, natomiast mają też pewne elementy wspólne. I tutaj pozwolą Państwo, że zaakcentuję to, co jest dla mnie bardzo cenne, czyli przyjazność przedmiotowego systemu oceniania, będącego częścią programu nauczania dla ucznia. Bardzo wielu praktyków, którzy pracują w szkole przez wiele lat, podkreśla w kontaktach indywidualnych, że tak opracowane programy nauczania, jak również ten ostatni, ten dla szkoły ponadgimnazjalnej, są to programy tak przyjazne, iż gwarantują w zasadzie każdemu uczniowi osiągnięcie sukcesu pedagogicznego, sukcesu szkolnego, na miarę jego możliwości. Przedmiotowy system oceniania został w tym programie tak skonstruowany, że w zasadzie dla przeciętnego ucznia ocena dostateczna i dobra jest w zasięgu na wyciągnięcie ręki. Przy zachowaniu elementarnej frekwencji na zajęciach, przy zachowaniu podstawowej dyscypliny pracy, przy wykazaniu też takiego elementarnego zainteresowania przedmiotem, trójka i czwórka w zasadzie jest dla każdego. Jeśli z kolei uczeń wykaże dodatkowe zainteresowanie przedmiotem, podejmie dodatkową pracę, to oczywiście pozostałe oceny też nie są niebywale trudne do osiągnięcia i z tego, co mówią nauczyciele pracujący z tym programem, z takimi podręcznikami, mówią, że bardzo wielu uczniów sięga po oceny bardzo dobrą i celującą. Nowy podręcznik został opatrzony numerem dopuszczenia 960/2019. Mamy zatem w pełni profesjonalne, w pełni nowoczesne i legalnie na rynku funkcjonujące narzędzie. Drodzy Państwo, to, co podkreślają i rzeczoznawcy, to, co podkreślają praktycy, to w kilku słowach można by ująć hasłowo, ale postaram się te hasła w pewien sposób rozwinąć. Po pierwsze, na podkreślenie zasługuje nowoczesna konstrukcja dostosowana do potrzeb nieco młodszego ucznia.
Dzisiaj generalnie, jeśli chodzi o charakterystykę młodego pokolenia, można powiedzieć, dzieci i młodzież do wszystkiego się spieszą, na nic nie mają czasu, wszędzie są w tak zwanym niedoczasie, lekki stres, żeby zdążyć. No i tutaj, wychodząc naprzeciw takiej charakterystyce, podjęliśmy wyzwanie, które miało powiedzieć mniej więcej coś takiego. Nie ma czasu, żeby czytać 2, 3 razy ten sam tekst i zastanawiać się, co autor miał na myśli, <clears throat> kryjąc między jednym a drugim zdaniem. Treści muszą być tak ubrane w słowa, ubrane w zdania, aby uczeń przeczytał raz, zrozumiał, o co chodzi, jakie komunikaty są w jego stronę kierowane i aby było to dla niego przejrzyste i systematyczne. Walorem naszego podręcznika jest bez wątpienia bogata i atrakcyjna szata graficzna. Na uwagę zasługuje zastosowanie różnych elementów systematyzujących i hierarchizujących treści, bo oczywiście wszystkie treści zawarte w podręczniku są na swój sposób ważne. Nie zmienia to jednak faktu, że niektóre są bardziej ważne czy wręcz najważniejsze. A zatem nasi uczniowie spotkają się z tak zwanymi ramkami. Ramki zielone, czyli zawierające definicje. Ramki pomarańczowe, czyli zawierające to, co warto wiedzieć, co należy zapamiętać. Ramki niebieskie, warto wiedzieć. To, co warto wiedzieć, to może się okazać bardzo cenne, przydatne dla ciebie osobiście, dla twoich najbliższych, dla twojego bezpośredniego społecznego otoczenia. Ale każdy temat lekcyjny kończy się podsumowaniem, aby w sposób zwięzły, krótki jeszcze raz podjąć to wszystko, co było przedmiotem analizy na dzisiejszej lekcji. Każdy temat kończy się również w ramach realizacji funkcji kontrolno-oceniającej i samokształceniowej, kończy się pytaniami kontrolnymi. Jedno, dwa, czasami trzy pytania kontrolne i to, co również podkreślają osoby korzystające z podręcznika, odesłania do źródeł pozapodręcznikowych, do źródeł pozaszkolnych. Mówiliśmy już o tym, że uczeń sprawnie korzysta z różnych źródeł informacji. On potrafi te źródła odnaleźć, wykorzystać, wiedzę, informację tam posadowioną należycie selekcjonuje, należycie obrabia, a zatem korzystając z tych kompetencji uczniowskich podpowiadamy mu, jeśli zainteresowały Cię te zagadnienia, te problemy, zajrzyj na strony internetowe, które przywołujemy na koniec każdej lekcji.
Bardzo wiele ciepłych słów nasi odbiorcy kierują pod adresem szaty graficznej i tutaj na uwagę zasługują piękne, nowoczesne infografiki. Każda z nich w różnych zresztą rozdziałach, w różnych tematach, każda z takich infografik jest bardzo nowoczesna, bardzo technicznie zaawansowana. W podręczniku spotkać też można krótkie komunikaty ukierunkowujące uwagę na informacje ważne do zapamiętania. Tu dla przykładu prezentujemy Państwu w ramce ważne odniesienie do tak zwanej złotej godziny, która w ratownictwie ma niebagatelne znaczenie. Raz jeszcze przykład tego, co warto wiedzieć. Korzystamy również z pogrubienia tekstu, który uważamy, że odnosi się do spraw istotnych. I kolejny element, algorytmy oraz schematy, to co jest najbardziej lubiane przez uczniów. Dość często korzystamy również w konstrukcji podręcznika z tak zwanej wizualizacji kolejności podejmowanych działań. Jeśli chodzi o szatę graficzną, to godne podkreślenia jest to, że korzystamy ze zdjęć, czyli z ilustracji pieczołowicie wybieranych pod względem aktualności. Są, drodzy Państwo, w podręczniku zdjęcia, które były wykonywane jeszcze latem i jesienią roku 2018, a zatem nie minął jeszcze rok od momentu, kiedy miały miejsce zdarzenia na tych zdjęciach uwiecznione. A zatem myślę, że jest to niebagatelny walor tej oferty. Oprócz podręcznika wydawnictwo przygotowało dla Państwa i przede wszystkim dla uczniów, ale wiem, że nauczycielom też zdecydowanie łatwiej pracuje się wówczas, kiedy w użyciu jest zeszyt ćwiczeń z przedmiotu. Zeszyt ćwiczeń może przyspieszyć pracę na lekcji, ułatwia realizację tego waloru samokontrolnego i samooceniającego dla ucznia. W pewien sposób może, oszczędzając też czas, być wykorzystany do pracy w domu. Aczkolwiek moje osobiste zdanie, wynikające z blisko 30-letniego doświadczenia w pracy z tym przedmiotem, jest takie, iż do granic maksymalnych należałoby wykorzystać czas pracy na lekcji, tak aby zadania domowe były stosunkowo rzadko, co nie znaczy, że z tych zadań nie należy korzystać, ale warto rozważyć taką opcję, aby zadanie domowe, chociażby przy wykorzystaniu zeszytu ćwiczeń, było zadaniem dla tych osób, które się interesują, które mają dodatkowe aspiracje i które wiążą być może swoje dalsze losy zawodowe czy dalszy rozwój osobisty z zagadnieniami związanymi z bezpieczeństwem, aspirują do oceny bardzo dobrej, do oceny celującej. Proszę bardzo, jest narzędzie, które umożliwi szybko i sprawnie realizację nieco trudniejszych albo nieco bardziej rozległych zadań. Zeszyt ćwiczeń, jak wspomniałem, umożliwia zarówno pracę na lekcji, co ma miejsce najczęściej, jak i samodzielną pracę w domu. Poza tym jest doskonałym narzędziem do sporządzania bieżących własnych notatek uczniowskich na lekcji. Jest to także doskonałe uzupełnienie podręcznika z tego powodu, że nie jest to narzędzie żyjące własnym życiem, tylko każdy zestaw pytań, ćwiczeń, poleceń, zadań jest równolegle związany z daną jednostką lekcyjną, z danym tematem. Szanowni Państwo, podsumowując, wydawnictwo Nowa Era przygotowało dla Państwa zestaw profesjonalnych, nowoczesnych narzędzi pracy pedagogicznej do wyboru i korzystania z których serdecznie zapraszam. Teraz jednak pan Maciej Tulczyński przedstawi Państwu zestaw niespodzianek, jakie jeszcze oprócz podręcznika i zeszytu ćwiczeń wydawnictwo przygotowało do realizacji przedmiotu. Dziękuję bardzo.